Kochani, to ja Marii Talarii i dzisiaj wyglądam tak, ponieważ będę Wam pokazywać, jak zrobić taki makijaż. I no, ogólnie jeśli chcecie wiedzieć, co używam, co używałam w tym odcinku, nie wiem w ogóle jak głośno mówię, bo to mi trochę też zas... No dobra. To sobie zobaczcie w opis, jakie używałam do tego kosmetyki. I myślę, że nie będę tego przedłużać. Zaczynamy. Na początku to w ogóle wezmę sobie korektor z Miss Sporty, ale jeśli wiecie, tam coś nie usłyszycie, to na dole macie w opisie. I takie naprawdę niedużo tego korektora, staram się do Was tak patrzeć. Takie kilka kropeczek dosłownie. No takie coś. Nie dajemy tego dużo, bo chcemy, żeby to był taki ładny, świeży, naturalny, ładny, piękny makijaż. I nie robimy tego, że tak totalnie pod okiem. O matko, jaką mam usyfioną gąbkę już. Nie pytajcie, bo ona była biała. Yy, I dzisiaj w ogóle będę to wszystko myła. No. I po prostu zaciągamy to też trochę do oka. Takie kółko jakby, bo to nam też troszkę posłuży jako taka baza pod cienie. Myślę, że jest dobrze. No, yy, teraz... Czekajcie. Mhm. Korektor to teraz, kurde, co szybko, szybko. Yy, nie dajemy tego dużo różu i w ogóle nie robimy wszystkiego, ponieważ jak nam na przykład kreska nie wyjdzie czy coś, to po prostu będziemy musieli to wszystko zmywać. Bierzemy sobie jakiś byle eyeliner i robimy nim naprawdę malutkie kreseczki. Taki byle eyeliner czarny. O matko. I sobie najpierw... Yy, yy, co ja zrobiłam? Poczekajcie, idę to zmyć. Okej, już zmyłam. Ja dziwnie wyglądam w tej opasce, ale no. Dobra, ja się boję. O, ej, dobrze zrobiłam nawet. Tylko chyba troszkę za nisko. Nie chcę robić dzisiaj mocnego makijażu, bo ja jeszcze z psem muszę też wyjść, ponieważ totalnie zapomniałam, ale nie wiem, czy wyjdę teraz. Ale ładna kreska. Ale zazwyczaj zaczynajcie z tej strony, na przykład jeśli jesteście praworęczni, to z prawej strony nie zaczynajcie, ponieważ będzie Wam trudno na tym drugim oku to samo zrobić i ja popełniłam wielki błąd, bo ja jestem praworęczna. Teraz lewe oko tak samo trzeba. <gasps> Co to? Czekajcie. Waciki, waciki! Gdzie są waciki?
Dobra, nie ma wacików. Idę to zmyć. Dobra, znalazłam ostatnie sztuki wacików i jakoś to tu zmyłam. I ja sobie trzymam oko. A? Kurczę, no nie wiem, czy są takie same. I ja mam patent, że jeśli macie za grubą kreskę, to po prostu sobie na przykład, nie wiem, ręczniczkiem, wacikiem róbcie tak. Ja to teraz sobie zrobię. Okej, ja to już sobie tutaj zrobiłam trochę grubszą. I teraz przechodzimy do palet kolorów. Do, do oczu, Jezus, trzeba ją wyciągnąć. <gasps> Dużo tego. Okej. Jest to paletka genZie, do której tutaj macie to ten film. No i teraz bierzemy sobie paletkę. Bierzemy sobie pędzelki. Ja biorę takie z Sinsaya. Są, jest pięć w zestawie jak coś, nie? Bo ja mam tu tylko cztery, bo jeden jest y, gdzieś indziej. Bierzemy sobie ten niebieski, ten Be You Not Them, them, them. Nie wiem, nie znam się na angielskim. I teraz sobie robimy tutaj. E... I na razie robimy na powiece. Okej. I no, i resztki wycieramy tam. I to samo na drugim oku. Okej. A, i ja wam pokażę taki mega patent. Jeśli chcecie na szybko, bo macie brudny pędzel, bo ja będę tego samego używać, bo ten jest bardzo fajny, to po prostu weźcie sobie klocka i sobie tak lekko od... ocierajcie. Co prawda muszę umyć te pędzle, ale no, na razie po prostu nie będę ich myła, ponieważ potrzebuję ich do makijażu. I teraz robimy tak. Kreska i druga kreska. I patrzcie, takie coś. Wystarczy. Ok, ja już tutaj zrobiłam, no taka zwyczajna kreska wystarczy. Ocieramy pędzelek. Bierzemy ten A i ten zielony You Can't Stop Me. A ten żółty.
Sister Hot, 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 hot. Nie wiem. Nie wiem. I wystarczy kreska. O, teraz ten jest... Zawsze te takie kolory jasne w paletkach u youtuberów są mega napigmentowane, nie? Ja sobie poprawię ten zielony. A na przykład w takich zwykłych paletkach, na przykład w, nie wiem, na przykład yy, kogoś na przykład nie youtubera, tylko takiego typowego, co robi maki- takie makijaże, nie? W sensie paletki cieni, czy tam kosmetyki, nie? Tam na przykład, nie wiem, Eveline czy coś, to po prostu robi te cienie tak, jak są naprawdę, więc jakby no, dziwne. Teraz B Fearless, Fearless, czyli ten pomarańcz. Jego, pff, jego dużo bierzecie, ponieważ on się nie chce nakładać. Dobra, ocieram pędzel i różowy Girlboss. Girlboss. Zaraz wam w ogóle przeczytam może, co jest na tych, co jest na tym napisane. Dobra, tak może być. Zaraz to rozblendujemy. Gen, Gens. Jesteśmy poko, pokoleniem, które niesie za sobą zmiany, nie wpisujemy się w żadne ustalone schematy. O, to jest fajne. Lubię takie, jak ktoś pisze, nie? Bo sami kreujemy swoją rzeczywistość. To jest mega. Jakby y, lubię takie napisy od serca, że na przykład ktoś pisze, nie? A na przykład ym, pisze to, co tak naprawdę jakby ym, nieważne. Podążamy przez życie na własnych zasadach. Wow, mega. I teraz bierzemy taki, taki pędzel i po prostu bardziej w ten róż już wchodzimy, tak o. Tak niby mieszamy, niby nie. Jezu, ten filmik już trwa trochę. No. I sobie odcinamy korektorem tutaj troszkę. O, żeby po prostu nie było tak wysoko. Nienawidzę takich wysokich makijaży. No, teraz yy, zwykłą, taką małą gąbeczkę. I sobie tak zwyczajnie blendujemy. O kurde, trzeba w, w brwi. A, a, a. Nie no, jest dobrze, myślę. Okej. I teraz dolna powieka, tak samo jak jechaliśmy. Niebieski.
Teraz to postaram się zrobić tak troszkę szybciej. Zielony. Yy, otwieramy żółty. O Boże. A, tak, dobra. Yy, teraz pomarańczowy, pomarańcz, piękny nasz. Yy, dobra. Jest dobrze. I teraz yy, zwykły różowy. Ok. I tutaj zwykły różowy na kreskę. Tak się starajcie ją włożyć na kreskę i dalej, nie? No i teraz bierzemy znowu nasz taki blenderek. Yy, dawajcie, o. Tu już jest, o. I sobie od razu tutaj pod okiem. Błyszczyk. O, jest błyszczyk, błyszczyk. Błyszczyk z Lovely. Teraz, yy, teraz sobie zrobić mega jakąś fryzur, fryzurkę, jakieś e, loczki i po prostu jesteście gotowi. Ja muszę teraz jeszcze sobie zrobić fryzurę. Jestem piękna. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za oglądanie. Dajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Pa!